Anita Sokołowska zatańczyła z bratem. Widzowie Tańca z Gwiazdami oburzeni tym, co stało się potem. Po ćwierćfinałowym odcinku Tańca z Gwiazdami w sieci wybuchała burza. Internautom nie spodobało się to, w jaki sposób jurorzy potraktowali Anitę Sokołowską i jej brata. Widzowie stają w obronie pana Leszka, który w minionym odcinku tanecznego show Polsatu zatańczył ze swoją siostrą. Za nami ćwierćfinałowy odcinek 14. edycji Tańca z Gwiazdami. Z programem po raz kolejny pożegnali się Krzysztof Szczepaniak i Sara Janicka, którzy w ósmym odcinku zastąpili Dagmarę Kaźmierską i Marcina Hakiela. Królowa życia ze względu na problemy zdrowotne na kilka dni przed odcinkiem na żywo poinformowała, że jest zmuszona zrezygnować z dalszego udziału w tanecznym show Polsatu. Anita Sokołowska zatańczyła z bratem w Tańcu z Gwiazdami. W ósmym odcinku każdy z uczestników zatańczył dwa tańce. Jeden występ był wyjątkowy. Gwiazdy musiały bowiem zatańczyć z bliskimi osobami. Maciej Musiał do wspólnego tańca zaprosił mamę. Roksanie Węgiel partnerował ukochany Kevin Mglej. Anita Sokołowska zatańczyła w towarzystwie brata. Krzysztof Szczepaniak porwał do tańca partnerkę, Aleksandrę. Natomiast Julia Kuczyńska do tańca zaprosiła swoją przyjaciółkę Katarzynę Brzezińską. Anita Sokołowska razem z bratem Leszkiem zatańczyli walca wiedeńskiego. Ich występ wzbudził największe poruszenie w mediach społecznościowych. Taniec z gwiazdami, burza po ocenach tańca Anity Sokołowskiej z bratem. Wszystkie gwiazdy, które zaprezentowały się w ćwierćfinałowym odcinku, za występ ze swoimi bliskimi otrzymały od jury komplet 40 punktów. Wszystkie, poza jedną. Taniec Anity Sokołowskiej i jej brata został oceniony jedynie na 38 punktów. To nie spodobało się internautom. W sieci zaroiło się od ostrych słów krytyki pod adresem jury. Widzowie oburzyli się niesprawiedliwymi, w ich ocenie, notami. Pośpieszyli też ze słowami otuchy dla brata aktorki. Ale nieładnie wszystkim dali 40 pakt, a im 38. Wielka znawczyni tańca Ewa Kasprzyk. Maserak też mógł sobie odpuścić, aż żal mi się zrobiło faceta.
Też uważam, że jury powinno dać 40. Mnie przed telewizorem było przykro. Brat pani Anitki zatańczył super. Brak klasy jury. Pani Ewa ocenia niżej niż pani Iwona. Brat Anity tańczył według mnie lekko, pływająco. Nie był gorszy od Kevinem. W ogóle najlepsza była przyjaciółka Julii. Panie Leszku, proszę się nie przejmować, to niestety nie było sprawiedliwe. Panie Leszku, tańczył pan naprawdę świetnie. Wielka szkoda, że zabrakło 2 punkcików do kompletu, ale wierzę, że w sercach widzów zdobył pan z siostrą znacznie więcej za pięknego walca i odwagę. Niesprawiedliwe noty jak wszyscy 40 pakt to wszyscy. Było przepięknie, czytamy w komentarzach.